Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu partnersko-miłosnym dla osób spod znaku bliźniąt na miesiąc grudzień. Ja tutaj zaznaczę zaraz na wstępie, że to czytanie jest też dla księżycowych, wenusowych bliźniąt. Ja w ogóle zauważyłam, że bardzo często znak Wenus czy księżyc z nami bardziej rezonuje w czytaniach miłosnych. Teraz tak. Po lewej stronie Wy, po prawej stronie Wasza osoba. Czytanie nie musi rezonować, warto sprawdzić inne aspekty horoskopu i obejrzeć też filmy dla znaków dominujących. Jeżeli ktoś jest zainteresowany takim rozkładem prywatnie, zapraszam do kontaktu drogą mailową. Adres znajdziecie w opisie, a ja tymczasem zaczynam. Bliźnięta, zobaczmy co Wy tutaj. Cesarzowa piątka buław, trójka mieczy. Hmm. Dobrze, co Wasza osoba myśli, co ma w głowie? Osiem mieczy. Jest jakiś konflikt. Zobaczymy. Co Wasza osoba czuje wobec Was, drogie bliźnięta? Rydwan, rak. Rydwan najczęściej pokazuje mi, że ktoś jest teraz pełen zapału, że to jest ten moment, kiedy się ta osoba, wiecie, tak um, jakby odpaliła, że, że tu ma jakieś wielkie plany i tak dalej. Zamiary tejże Waszej osoby, drogie bliźnięta, wobec Was. Siedem buław. Bardzo sprzecznie ta osoba działa. Tu jest jakiś konflikt wewnętrzny, tu tutaj jakby to jest takie sprzeczne ze strony tejże osoby. Co ta osoba wnosi w Waszą relację? Pięć mieczy. Hmm. Intencje tejże osoby wobec Was? Dziewięć buław. To jest tak jakby, kurczę, ta osoba się sama trochę ze sobą plącze, bo z jednej strony jest gotowa jakby o tą relację zawalczyć, z drugiej strony może do pewnych rzeczy Was dociskać, ale sama pokazuje się taka bardzo sztywna w pewnych poglądach. Hmm? Zobaczymy, o co chodzi. Jeszcze nie wiem, jak to czytać. Zobaczymy. Dobrze, bliźnięta, co Wy macie w głowie? Co Wy myślicie o tej osobie? Rycerz buław. I teraz tak, albo widzicie, że to może być fajna relacja na chwilę, albo tu jest dużo przygody, albo wy widzicie tę, tę osobę jako taką dynamiczną, tutaj strzelec się zaznaczył. Co w waszym sercu wobec tejże osoby, drogie bliźnięta? Karta kapłanki, rak ryby. Zamiary wasze w stosunku do tej osoby. Pustelnik, panna, hu, hu, hu. Co wy wnosicie w tą relację? Cztery denary. Wy jesteście tym bardziej stabilnym elementem tutaj na pewno. Intencje wasze w stosunku do tej osoby. Karta miłości, dwójka kielichów. Dobra. Gdzie tu jest problem między wami? Rycerz mieczy. Ja uważam, że ta osoba może ranić słowem. I to jest ktoś, kto może być taki bardzo trudny w kontaktach. Na zasadzie może w sposób oschły mówić pewne rzeczy, albo naprawdę takie jakieś niewyważone opinie, które mogą ranić.
Taka ostra ta osoba Wam się zaznacza, to może być problem. No ale to jest też Wasza karta bliźnięta, <laughs> więc zobaczymy. Dobra, co jest mocną stroną Waszej relacji? Dziesiątka kielichów. Macie podobne wartości w pewnych yy, kwestiach. Może macie nawet wspólną rodzinę już. Co jest słabą stroną tejże relacji? Jest as mieczy, czyli znowu faktycznie brak delikatności może, może, nie chcę powiedzieć, że kłamstwa, bo ja kłamstw nie widzę, ale jakieś takie prawdy źle objawione, bo te karty też mogą mówić o takiej brutalności w wyrażaniu opinii pewnych. No zobaczymy. Dobra, ja sobie dopytam i sprawdzimy, o co tu się w ogóle dzieje. Mm. Myślę, że rozpoczniemy od tej osoby. I teraz tak, dlaczego ta osoba ma konflikt w głowie? To jest ktoś o bardzo sztywnych poglądach, ktoś, kto może być taki bardzo trudny do rozmowy. Jest to rydwan. Rak ponownie. Ja mam wrażenie, że ta osoba ma jakieś chęci, ona nie do końca umie to realizować tak, jakby chciała, to są jakieś ambicje, ale jest też ta sztywność poglądów. To może być trudna osoba do komunikacji, natomiast uważam, że chęci ma, bo jest ten rydwan. Jest paź kielichów, tak, czyli to, jest, to może być w ogóle początek waszej relacji. Ta osoba jakby emocjonalnie bardzo chce mm, waszą stronę się kierować. Ta osoba może być taka nawet, nie chcę powiedzieć agresywna, ale mam wrażenie, że bardzo wrażliwa, ale niedelikatna. Siódemka była w intencji, yy, przepraszam, w zamiarach tej osoby. Królowa mieczy odwrócona? No. Słuchajcie, tutaj waga się pojawiła. Hmm, to jest tak, jakby ta osoba nie radzi sobie zbyt dobrze z jakąkolwiek krytyką. Jeżeli coś się nie zgadza, tak? Jeżeli wy macie odmienne zdanie na y, temat pewnych rzeczy, to ta osoba jakby nie do końca dobrze sobie z tym radzi, żeby akceptować jakąś krytykę, czy żeby inny punkt widzenia dostrzec. W intencjach ma dziewiątkę buław ta wasza osóbka, jest trójka buław, czyli to nie jest ktoś, kto chce was odpuszczać. Ta osoba ma jakąś wizję na tę relację i bardzo chciałaby to zrealizować. Ale to, to co wnosi, to piątka mieczy i dziewięć kielichów, no to, to tak średnio, bo mm, piątka mieczy jest taką kartą, która, no tutaj jest kartą straty w ogóle, tak? Może to jest ktoś, kto jakieś straty ma za sobą i też się boi ta osoba, no może być i tak. Ale kurczę, no. Mhm. Powiem tak. Dziewiątka kielichów często jest taką kartą zakładania też maski. Piątka mieczy, obok tego strata. Ja myślę, że ta osoba jest, może być osobą po przejściach i nie do końca dobrze radzi sobie, szczególnie w konfliktach, które są naturalną też częścią związku. Ja też mam wrażenie, że niestety te karty razem mówią o tym, że ktoś może być egoistyczny w swoich działaniach. Z jednej strony z dziewiątką kielichów ta osoba jakby dąży do uzyskania jakiejś korzyści dla siebie, tylko że sposób, w jaki to robi z tą piątką mieczy, to jest pozbawiony takiej troski o wasze dobro. Możecie tak to odczuwać, bo to jest to, co ta osoba wnosi. No.
Tak jakby ta osoba robi coś, żeby osiągnąć to, co sobie wobec Was wymyśliła, ale to nie do końca jest fair wobec Was. Zobaczmy, rycerz buław w Waszej głowie, czwórka buław. Wy możecie widzieć tą osobę jako taką bardzo dynamiczną, bardzo szybko dążącą do pewnego celu, ale uważam, że o tej relacji ogólnie myślicie bardzo dobrze. W zamiarach Waszych jest pustelnik i siódemka mieczy. To tak jakby macie zamiar trochę się wycofać, trochę oddechu złapać, trochę przestrzeni dla siebie. W sercu waszym kapłanka i czwórka kielichów, więc podejrzewam, że wy możecie mieć wrażenie, że nie do końca wasze potrzeby emocjonalne w tej relacji się liczą. To, co wnosicie, to czwórka denarów, czyli tutaj to jest ten porządek, nie? I dwójka mieczy. Ja też mam wrażenie, że hmm, no i teraz właśnie, no każdy kij ma dwa końce. Bo tutaj się pokazuje taka energia jakby, że wy jesteście mocno dość zamknięci na tę osobę, chyba nie do końca też jesteście jej pewni, a to może generować, że ta osoba tym bardziej was dociska do muru, nie? W intencjach macie dwójka kielichów, czyli na pewno intencje są wasze dobre, zależy wam na prawdziwej miłości. Jest as mieczy i to jest to, co stoi na przeszkodzie. Co z tym asem mieczy? Król denarów. Hmm. Tutaj sprawy oficjalne, jakiś mezalians, ale tak jakby żadna ze stron nie ma złych intencji. Mam wrażenie, że gdzieś tam w, w, w pewnych kwestiach możecie na siebie źle wpływać. Rycerz mieczy jako problem. Król kielichów, no to jest ta oschłość. Wy możecie mieć wrażenie, że ta osoba wasza jest bardzo niedelikatna, mm, że tutaj jakby brakuje jakiejś takiej lekkości w tym, ale sami też, przyznam szczerze, generujecie taki impuls w stronę tej osoby, że ja się na ciebie zamykam i nie daję ci jasności. Natomiast dziesiątka kielichów jest kartą wspólnych wartości, dwójka buław. Ja myślę, że wy naprawdę macie podobne na przykład wartości rodzinne. Problem też polega na tym być może, mm, czym dla was jest doskonała relacja, czym dla tej osoby, nie? Tu może ktoś chcieć, chcieć wziąć ślub, a druga strona na przykład nie czuje w ogóle takiej potrzeby. Dobra, wiecie co? Ja zobaczę, dokąd to zmierza, bo to jest dość napięta atmosfera. Skorpion wam się pojawił, byk i to niezbyt pozytywnie takie znaki. No dobrze, dokąd zmierza ta relacja w takim razie? Czego możecie się spodziewać po tej osobie? Jest Królowa Mieczy, więc tutaj znowu będzie jakaś rozmowa być może. Jest karta kochanków, bliźnięta. Jest wieża, skorpion, siedem denarów. To jest bardzo znowu takie niedelikatne, no. Powiem, wydaje mi się, że związek powinien być trochę lżejszy, nie? Komunikacja przynajmniej. Królowa Mieczy jest kartą jakiejś rozmowy, jest pustelnik. I teraz ta osoba wasza może nie do końca dobrze reagować na to, że potrzebujecie trochę przestrzeni, nie? Karta, panna się też pojawia. Karta kochanków i trójka mieczy, czyli pojawia się jakieś niezadowolenie z tego, jak ta relacja funkcjonuje. No jest wieża i to jest taki przełom, jest osiem mieczy. Czyli tutaj jakby ta osoba zaczyna zdawać sobie sprawę z tego, że gdzieś tam rozbijamy się o jakiś schemat i siódemka denarów i karta kapłanki, czyli takie są oczekiwania niekoniecznie spełnione, pewne rzeczy też zostaną niewypowiedziane, tutaj będzie taka obserwacja i nie ujawniam się z tym, co dalej. Natomiast ja Was nie mogę z tym zostawić, bo ja nie wiem, czy ta osoba się nagle nie straci, czy ta osoba zamierza kontynuować z Wami tę relację? Jest wszechświat, no właśnie.
Siła. Tak, ja myślę, że tej osobie zależy, ale mam takie wrażenie, że jeżeli zobaczę, że wy jakby nie, nie wychodzicie naprzeciw, a nawet troszkę się izolujecie, to ta osoba zrobi krok wstecz i, i może wam nie dawać pewnej jasności, natomiast na pewno nie jest to ktoś, kto by tę relację już odpuścił. Ja zobaczę, co ta osoba myśli lub co chciałaby wam powiedzieć. Co my tu mamy? Zaczynam rozumieć nasze połączenie, boję się z tobą skontaktować, żałuję, że nie traktowałem cię lepiej. Dobra, ja, mnie się tylko potwierdza. Ta osoba uważa, że macie coś wyjątkowego w sobie, razem wzajemnie. Natomiast ta karta pokazuje, boi się z tobą skontaktować. Ja nie sądzę, że tu jest strach. Natomiast tu będzie takie wycofanie, bo tu będzie takie stąpanie po cienkim lodzie, mam wrażenie. I ta osoba może się bać, że jeżeli zrobi o krok za dużo jeszcze, to wy się odsuniecie. Wtedy może się pojawić to, że żałuje, że nie traktowałam was lepiej, nie? Natomiast nie sądzę, że jesteście dobrze traktowani przez tę osobę. Skąd to? Dlaczego ta osoba tak, tak dziwnie do was podchodzi? Dziesięć mieczy. Ta osoba może być osobą po przejściach. Mam wrażenie, że tutaj te myśli kłębiące się w głowie tej osoby, one nie do końca korzystnie się tutaj rysują. Mam też wrażenie, że tej osobie na was bardzo zależy, ale to jest takie... Ta osoba się boi, że was straci, ale też ma wrażenie, że to nie jest odwzajemnione najprawdopodobniej. No, tutaj jakby lęk generuje takie naprawdę niezbyt zdrowe zachowania. No to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam.